To ja już teraz witam Państwa serdecznie na warsztatach Akademii Siedliska pod Lipami, poniekąd oficjalnie.
Proszę powiedzieć ser.
Ja się nazywam Joanna Włodarska, co zapewne wiecie, i będę prowadzić te zajęcia, co też pewnie wiecie. Plan mamy napięty, ponieważ dzisiaj chcemy zrobić 5 serów, co jest dosyć karkołomnym przedsięwzięciem, ale myślę, że nam się uda. Zaczniemy od takiego najpopularniejszego i najbardziej znanego sera, czyli sera w typie korycińskiego. Potem zrobimy ser żuławski, czyli ser pochodzący stamtąd, skąd ja pochodzę. Mój ulubiony zresztą. W planie mamy również goudę. Dzisiaj będzie to zadatek na goudę, bo goudą stanie się za minimum 4 tygodnie. Zabierzecie te zadatki ze sobą. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj jeszcze zrobili sobie jedną wspólną fetę, żebyście zobaczyli, jak wygląda ten proces. Tylko od razu uprzedzam, że feta jest bardzo niebezpiecznym serem. Jak raz zrobicie, to już nigdy w życiu nie kupicie tego czegoś, co sprzedają u nas w sklepach jako fetę. Więc to jest wasza decyzja, czy podejmujecie to ryzyko po prostu. No i bym chciała, żebyśmy zrobili ricottę, czyli ser, który tak naprawdę jest serem, który powstaje nam z czegoś, co byśmy wylali, czyli z serwatki. I ricotta też jest warta grzechu, chociaż do zrobienia ricotty będziemy potrzebowali osoby, która dysponuje największą dozą cierpliwości. Więc zastanówcie się, zróbcie rachunek sumienia, kto z Was dysponuje największą dozą cierpliwości. Długo się miesza. Więc tych serów dzisiaj będzie sporo. Jutro będzie już spokojniej, ale nie mamy wyjścia i fetę i ricottę musimy zrobić dzisiaj, bo jutro by nam nie zdążyło odcieknąć. Więc będziemy robić. Porozmawiamy sobie troszeczkę też o mikrobiologii i biochemii sera, bo ser, proszę Państwa, to są bakterie, dobre bakterie i to od tych bakterii zależy, jaki też ser nam wyjdzie. I to one też nam mówią tak naprawdę, w jaki sposób my mamy postępować, bo różne bakterie mają różne wymagania i potrzebują różnych warunków do rozwoju. Więc o tym też sobie troszeczkę powiemy. No to co, zaczynamy, nie?